Cześć widzowie, tutaj się zatrzymam na chwilkę, bo takie ładne kwiatki tutaj postanowiłem sobie zebrać pewne rzeczy. No i jedziemy, bo taki kupiłem, handlowałem się z takim gościem i kupiłem od niego dosyć dużą działkę, dwie działki. O, razem z, ze sprzętem, jaki się znajduje. Podjedźmy sobie tutaj, obejrzymy teren. Tutaj ślicznie podjedziemy. Pyk, zahamujemy, wychodzimy. No i zobaczcie, mam tutaj jakiegoś smarta fajnego nawet. O, gokart to w przyszłości wybudujemy, tor gokartowy. Tutaj mamy, słuchajcie, taki motocykl malutki. Zobaczcie sami. W ogóle moja postać jest trochę dziwna, bo pod ręką ma czarne, bo jej nie dopracowałam tekstury. Jak ją oczywiście tworzyłem. Twarz ma w sumie taką F, mam na imię Franek, to, to tak musi być. No i ym, z przodu mam no włosy i taką twarz. Nie widać tej twarzy, oczy mam zezowate. Patrzcie, mam taki motorek fajniutki. O kurde, wjechałam na pole. Mam też ciągnik, mamy bus, ale na początek sobie przetestujemy sobie motorek. No fajny nawet. Już pozwiedzaliśmy to gospodarstwo. Tutaj, tutaj będziemy budować taką właśnie fajną wioskę. Pojadę już w sumie na to drugie pole obejrzeć. Tam też jakiś specjalny sprzęt będzie czekał. Jedziemy sobie, cofamy, cofamy. O, będzie, będę jechał. Tu przejedziemy, bo to, to będziemy mieli naszych nowych sąsiadów, którzy hodują jakieś dziwne stwory, golemy. No dobra, o kurczę. Niech uważają, bo ja jadę tym jeepem, ja bym ich czasem nie rozjechał. No, tutaj sobie się przejdziemy. O, to chyba to pole, mi się wydaje. Tak, to to pole. O. Tutaj sobie zaparkujemy. O, to jest chyba jeden z tych sprzętów. Mam, słuchajcie, kosiarkę traktorową. O. Taka kosiareczka nam się przyda. O, kosi nawet. Działające. Dobra. Y, no, ogólnie wsiadłem, trzymając tą kosiarkę tak na górze, a to nie jest zbyt realistyczne. W ogóle ja kieruję, nie wiem jakim sposobem. Wyskakujemy elegancko. Uważaj! Kurę bym mi przejechał. Sąsiedzi by nie byli zadowoleni, gdyby się dowiedzieli, że kurę im Zjechałem dobrze. Tu położymy naszą kosiarkę traktorową. Już noc. Nie mam na razie domu. Tutaj stacja benzynowa. O kurde, tylko co to jest? Co to za wioska? Kupiłem jakąś przeklętą... Jezus, uciekam stąd. Uciekam stąd. Halo, halo. O kurde, tu ktoś śpi. Przepraszam, przepraszam. A tu? To tu też ktoś śpi. Przepraszam. O nie. Wszyscy tutaj spali w domu. O, wolne łóżko. Dobra, wolny domek. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, jak się tutaj prze... prześpię. O kurde, wyświetliła się właśnie z boku moja nazwa. Taka... No... No dobra. Już jest nowy dzień w mojej nowej wiosce. Tam się coś pali. O, dzień dobry. O, możemy z panem handlować. A więc dobrze, to my już się tutaj zajmiemy rolnictwem. Tutaj leżą jakieś dziwne rzeczy, lepiej je obejdę. No i tak. Musimy zacząć rolnictwo. Pokosimy trawę, zrobimy dobry uczynek. Pozbieramy pszenicę. Bo już urosła. Tutaj to było stare pole. Taka zgniła pszenica, to trzeba ją jakoś usunąć. O. No i teraz coś wykosimy, widzowie. No bo tak tutaj jest tak zarośnięcie. Zobaczcie, kosimy. Ja nic nie robię, na serio tak sobie tak kosi. To jest mod do Minecrafta. W ogóle koszę, nie powiedziałam wam yy, nawet. No czasami wypadają, o, od trawy takie ziarenka i te ziarenka są dosyć potrzebne. Tutaj wykosimy koło garażu też, by było czysto. No tą górkę też przekosimy, aby było czyściutko. Tutaj wokół drogi, bo to też mój teren. To też jest mój teren, więc trzeba go pokosić. Kosimy tutaj koło drogi. Kwiatki też skosimy w sumie. Trochę tutaj. No. Wszystko tutaj skosimy. Żeby nie wjechać do rzeki tym traktorkiem. No i tutaj mamy, zobaczcie, tutaj jest dosyć dużo tej trawy, więc w tym koszu. Zobaczcie, jak tutaj przejedzie ta kosiarka, taki jest normalnie efekt. Się kosi. Dobra, wyłączymy już tą kosiarkę, teraz pozgrabiamy, słuchajcie, trawę. Zbieramy trawę, bo nam się, słuchajcie, przyda. Zasadzimy trawę. Tam, o, zobaczcie sami. Mam już jedenaście w sumie. Trochę tego mam. Mam nad kwiatki.
No zobaczcie. Tutaj przejechaliśmy przez las, skosiliśmy przy niechcący. A zasadzimy na naszej farmie, to będzie ładniej wyglądało przynajmniej. No tutaj komuś koło domku zasadzimy. Wow! O, tutaj mamy ekwipunek, tutaj będziemy sobie craftować. O, zobaczcie sami. Mam tutaj kurki, urodziły się malutkie kurczaki. Ale super. Pomożemy sąsiadom pozbierać ich plony. O. O, on za pszenicę, to musimy ją, słuchajcie, uzbierać. Pomożemy im porobić zbiory. Zerwiemy. O, sadzą! W przyszłości im dam tractor, aby sobie najpierw sami sadzili. No. No, pozbierane, marcheweczki, pyszny obiadek dziś będzie. No, tam już sadzą. Mamy tutaj, słuchajcie, gdzieś tutaj jest siewnik. O, jest tutaj siewnik, wrzucamy nasionka. I trzeba do ciągnika wsiąść i to zasiać. Najpierw zasiejemy swoje pole. Trzeba podjechać. Dobrze. Weźmiemy to. Trzeba to podłączyć. Dobrze, widzowie, ciężko się to podłączy. O, podłączyliśmy, wsiedliśmy. Wsiedliśmy elegancko. Jedziemy, patrzcie, sadzimy. Zasadzone. Troszkę zasadziliśmy, bo dużo widzę tego chyba nie mieliśmy. Tych nasionek. O, oni tutaj już sobie chyba sami robią, sami sobie sadzą. Yy, chciałam zobaczyć. O, mają tutaj nawet łódź, to chyba też moje. Bo powiedzieli, że co białe to moje. Więc to jest moje. Super, fajnie, mają swoją łódź. Nie no, ten właściciel jest porządny. No. Nawet tutaj taka wioska. Ten właściciel to, tutaj mieszka sołtys. A więc zobaczmy, co pan sołtys robi. Mam nadzieję, że się nie obrazi, że ja tutaj... O, dzień dobry. Mamy łysego. Dzień dobry. Czy pan jest jakiś... No, opętany jesteś, no. Świecą ci się oczy na czerwono. No, a nie, to ten celownik mój. No dobra, zacznij. O. Chciałem pożyczyć, chciałem pożyczyć parę tych. Mogę pożyczyć parę szmaragdów? Yy, oddam. Proszę się, ja tutaj panu Kwiatki potem oddam. Ja poproszę ziemniaki, abym miał co jeść, proszę pana, abym miał co jeść. Do widzenia. A pan sołtys wyszedł. Zasadzę panu o kwiatki, krzewy, o. I mam nadzieję, że pan się... No nie wiem, czy mi się to spodobało. Nie wiem, czy lubi różowy. Ale patrzcie, zasadziliśmy mu, otoczyliśmy mu ten dom. Nie wiem, ja tam bym był zadowolony. Wyrzucimy już te kwiateczki, nam nie są potrzebne. Rozłożą się pod wodą. No, pan sołtys wyszedł, to chyba mu się podoba. O, idzie do swojego sąsiada. Co on, czynsz będzie brał od sąsiada? A pójdziemy tu. Zasadzimy tutaj, słuchajcie, drzewko. I gdzieś tutaj. Aby wyrosło. Możemy coś kupić. Też coś zjemy. Mamy dzwonki. Gdzie oni zeskakują? A do domku się chowają. To jest taki awaria. Sorry, że użyłem awarii. Tak trochę. O! Patrzcie, wchodzą wszyscy do domu. Czyli jak będzie noc, to musimy zadzwonić w ten dzwon. Nie, no nie bój się, możesz wejść. Zostawimy mu tutaj prezent pod łóżkiem. Że są tacy grzeczni, to zostawimy, słuchajcie, prezent. Mamy coś, albo nie, wezmę i podam do ręki. Dzień dobry, panie golemie. Tu zasadzimy, to wrzucimy. No, gdzie on łazi po tych kwiatkach? E, za... E, <laughs> Czy tutaj mamy jakby taki... O, oni tutaj się wymieniają. Dzień dobry, dzień dobry. Mogę coś od państwa kupić? No, tylko sprzedać. Oni się tutaj wyhandlują z sołtysem. O! Nie no, handel elegancki z wami. Ups! E, jak ja teraz oddam sołtysowi? Proszę. O, pan sołtysowi będziemy składać dalej, bo mu się świecą oczy, jak się nim. A każdemu. To dobrze. Proszę, składamy mu, słuchajcie, dalej. A nie chcę. A nie zbierają, zobaczcie. Chcecie? No proszę. Panu sołtysowi damy dalej. Może chcecie chleb?
Nie, czemu mam podnosić? Dobra. Proszę, macie ten chleb. Co oni? Czy oni się żenią? Patrzcie, oni się żenią. Oni się kochają. Farmer się ożeni z farmerem. To jest chyba dziewczyna, a to chłopak. O, lubią się. Proszę do naszej pary. Będzie ślub, widzę. Czekajcie, może będzie ślub gdzieś. O! Zakochują się. Ten most. Macie tutaj chleb i, i się zakochujcie. O, jak tu słodko jest. Zaraz, widzowie, pójdziemy i im urządzę ślub. Dobra, ja wam tutaj nie będę w miłościach przeszkadzał, to ja sobie odejdę. Pa! O. Oni, patrzcie, idą razem się patrzą na siebie. Do domku. Dzwonimy już, bo już noc zachodzi. Szybciej do domku. To sobie podejdę. No. O kurczę, zapomniałam, bo domek trzeba znaleźć. Domek, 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 domek. Jest tutaj gdzieś jakiś domek? Widzowie, w przyszłości zbudujemy swój domek, ale... Dzień dobry. O. Mają jabłuszka. Myślę, że tutaj nikt się nie obrazi, bo jestem jakby takim... Tutaj drugim... No. Dzień dobry, sąsiedzi. Jak tam? Ślub będzie dziś? No. Jak tam? No chyba się rozstali. A gdzie jest sołtys? A tutaj jest pan sołtys. Zobaczcie, tu jest pan sołtys. O, tutaj tu nie ma chyba jego chaty. Tam jest chyba. O, sorry, lekko go pacnąłem. No tutaj, o, zobaczcie, jak tutaj słodko jest. O, mam te. Uuu. Tutaj jest fajna przystań, tutaj sobie zaparkujemy.
No, jest tutaj pan sołtys koło domku swojego ozdobionego. Bo patrzcie, bo ja mam y, tego, piszę sobie ta tabliczka i musi być, słuchajcie, coś takiego. Sołtys. Zrobimy mu, o, taką, słuchajcie, ładną tabliczkę tutaj na górze. O, sołtys będzie się wszystkim zakochywał? Chleb. Bo ja czasami dostaję takie dary i jak stoją i się razem handlują, to jak im rzucisz ten chleb, to może zrobią sobie dzieci. No bo chcę w sumie, ale się tutaj rozwija, ten się kąpie. Możemy mu w sumie wyjść. Wyszedł, dobra. Dobra. Tutaj zrobimy takie wyjście eleganckie. No nie widzę, aby tu... O, czy tutaj jest... Może... A zobaczmy, bo... Ż, E, lazo, to... I. No mam tutaj żelazo, a, a żelazo lubią golemy. To chyba każdy wie, że potrzebują żelaza. Ten jest obity, to go weźmiemy, naprawimy. O. Zespawane marany. To trochę źle zabrzmiało. No jak tam jest tutaj kto? O, biedne golemy. Mają aż trzy golemy. No naprawieni. Tutaj będziemy ich naprawić, jak będzie. Tutaj podrzucimy komuś żelazo. Żeby on czasem nie... O! Patrzcie, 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 mam pomysł. Temu podrzucimy, słuchajcie, chleb, mam dużo. I tobie. Gdzie oni płyną do siebie? Sołtys jak się zakocha, to będzie cud, bo on tak się czuje, czuje miłość. O. Aha. Chyba go nie zmusimy chlebem. Uuu. Ten jest zepsuty. Patrzcie, ten jest zepsuty. Aż cztery golemy w tej wiosce są. Wezmę sobie trochę tego żelaza i ponaprawiam.
Przepraszam cię, golemie, już to oddaję. Poczekajcie, czy oni... Oni widzieliście? A nie, on chyba go pogania. No, zobaczcie. Tutaj... Co? To jest... No. I temu teraz muszę, słuchajcie, dać. Proszę, proszę. Tylko się ożeńcie. Chociaż aby rolnik się ożenił. Nie, rolnik się chyba nie ożeni. Muszą mieć, słuchajcie, takie zebranie jak... O, tutaj gadają, gadają, tak, gadają, gadają, hajdują się. A, macie ten chlebik. No nie, chyba nie ożenią się. Patrzą na siebie, ale się nie ożenią. No to nic. Jak się nie będziemy wplątywać, słuchajcie, trawy cały wieczór. Ale to już będzie wszystko na ten odcinek. Poznaliśmy działkę, wszystko będzie w następnym odcinku. Kontynuacja będzie. Pa, pa.